Dobrze. Przygotowujemy się do wypłynięcia. A wiatr wieje trochę z tego kierunku, a więc już zostawiliśmy tę jedną cumę na wieczną, cumę zawietrzną zwinęliśmy. Pozostaje nam nic innego, jak rzucić mooring, wcześniej dać maszynę do przodu, tak żeby się trzymać na cumie nawietrznej i kama rzuci pierw mooring, potem spokojnie, bez problemu przeniesie się na cumę rufową, którą odda i odpłynie. Spróbujemy to zrobić, nagrywając to wszystko, choć w słońce w końcu zagościło nad nasz okręt. Nie za bardzo widzę, co, co nagrywam. Ale oczywiście pierw odpalamy silnik i czekamy, aż się rozgrzeje. Na silnik mam wrażenie, że jest to prototyp silnika od czołgu T trzydzieści cztery. Zawsze sprawdzamy, czy jest na luzie. A słyszycie pewnie dlaczego to T trzydzieści cztery. Sprawdzamy, czy mamy pełen zakres ruchu steru. Czy czasami w nocy ktoś nam czegoś nie podłożył lub coś nie wpłynęło, lub zablokowało ster. Lub załogant, który schodził po pijaku na keje, się nie oparł, nie zerwał sterociągu. Następnie sprawdzamy, czy mamy chłodzenie. Trochę pluje. A powinniśmy poczekać, aż się silnik trochę rozgrzeje, jak troszeczkę e, popluje tą, tym chłodzeniem. E, zwłaszcza jeżeli zauważycie, że wydobywa się nagle stąd biały dym, to duże prawdopodobieństwo jest takie, że wasza szczęśliwa, kochana załoga, zanim wypłynęliście, dotankowała wam wody do paliwa. E, jeżeli o tym nie wiecie, odpaliście silnik, to lepiej poczekać, niech on się zgaśnie w porcie, niż w momencie, kiedy wypłyniecie. No dobrze, nasza kochana załoga nie dolała wody do paliwa, bo, bo dolewał kapitan. Załoga jest leniwa. Załoga jest leniwa. Teraz załoga pójdzie na dziób, zobaczy, czy da sobie radę z mooringiem, bo on jest tam dość mocno śmiesznie za-, zaplątany. Że są powiązane, mooring jest powiązany w paru miejscach, jak akurat na, przy wyciągnięciu mooringa wyszedł nam węzeł na, na knadze. To ta knaga jest taka, czy węzeł knagowy jest taki naszego sposobu. Spróbuj, Kama. Czy dasz radę?
Dasz radę? Dobra. Teraz daję mało naprzód. Dobra, zrzucamy mooring. Sterem teraz reguluję, w zależności od siły wiatru. Mocniej wychylę ster prawo na burt, to dziób będzie nam się szedł, szedł bardziej w kierunku wiatru. Ok. Powinien zatonąć. Oczywiście mooringi, proszę.
Powoli mu to idzie. Powoli mu idzie to
Powoli idzie tak tutaj w tym porcie powoli, ale my też się nie spieszymy. Powolutku gama przychodzi do cumy rufowej. Zwróćcie uwagę, cały czas się trzymamy z tyłu, oczywiście sprawdziliśmy wcześniej, czy nic nie mamy jakichś lin wystających. I teraz możemy już cumę oddać. I odjeżdżamy. Zwróćcie uwagę, że ta cuma prawa była dość krótka. Za długa cuma, ta, którą mamy lewą, mogłaby w momencie, kiedy mamy na przykład e, nie polery jak tutaj, ale ucha, utrudnić nam oddanie cumy, a wręcz czasami przy szybkim wybieraniu może powstać węzeł, zablokować się na ucho. Dlatego starajmy się, jeżeli jest taka możliwość, żeby te cumy też nie były za długie. Dzisiaj piękna pogoda, słońce w końcu, prawdziwa Chorwacja. Na razie dziękujemy, następny odcinek później.